Jeżeli zdarzy się, że uczeń w trakcie już rozpoczętych zajęć informuje prowadzącego o tym, że musi zakończyć lekcję kilka minut przed planowanym czasem, to mamy w zwyczaju wydłużać o te minuty kolejne spotkanie. Jeżeli natomiast zdarzy się tak, że prowadzący nie jest w stanie wydłużyć kolejnego spotkania o obcięte, niedopracowane minuty z poprzednich spotkań, wtedy rozliczamy się za czas zajęć, który realnie nastąpił. Natomiast prosimy, aby takich sytuacji raczej nie było. Prosimy o to, żeby szanować czas nasz, naszych prowadzących i ich zaangażowanie. W momencie, kiedy umawiamy zajęcia na konkretną godzinę, od tej godziny do tej godziny, to to jest 60 minut czasu, kiedy prowadzący ma w 100% swojej uwagi skupionej na tym jednym właśnie uczniu. Dlatego bardzo prosimy, żeby nie było takich sytuacji, że nagle dowiadujemy się, że zajęcia muszą trwać krócej. Jednakże życie czasem zaskakuje. Jeżeli rzeczywiście taka sytuacja wyjątkowo ma miejsce, to wtedy rozliczamy się za czas przepracowany, odpracowany proporcjonalnie, natomiast możemy również umówić się, żeby dodatkowe zajęcia wydłużyć sobie o te godziny, których nie dopracowaliśmy ostatnio.